20 wieków temu wstecz Bóg spełnił prośby, modłów jęk. Wśród ludzi stanął Jego Syn, co Bogiem będąc, świata Panem, z Maryi Dziewicy ciało wziął. Stał się podobnym nam człowiekiem, by przez swą mękę, krew i rany, przez śmierć krzyżową, bólu moc, przebłagać Ojca sprawiedliwość, pojednać z niebem Ewy dzieci, raju odewrzeć nam podwoje. Dziś, ku chwale Boga, pamiątkę Jego czcić będziemy. Ogłaszam wszem wam uroczyście misterium Pańskie rozpoczęte.
Już idzie, już idzie! Już idzie! Idzie! Idzie!
Hosanna synowi Dawidowemu!
Hosanna!
I wy, jeśli nie staniecie jako te dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Oto zbliżamy się do Jeruzalem. Tam dokona się to, co prorocy napisali o Synu Człowieczym.
Bartłomieju i Filipie, idźcie do zagrody, która leży przed wami. Znajdziecie tam ośle uwiązaną. Odwiążcie je i przyprowadźcie do mnie. A gdyby was kto pytał, co robicie, mówcie, Pan potrzebuje i wnet je z powrotem odeślę.
Idziemy, mistrzu.
Chrystus żyje. Wokół słychać okrzyk gromki, niechaj Chrystus żyje. Tną.
Cóż to ja widzę? Czy to jest dom Boży? Czy targowica? Ci, co z daleka tu przyszli, chcą się modlić, a wy urządzacie tu jarmark. I wy, kapłani, pozwalacie na to? Zamiast chronić świętości przybytku Bożego, cierpicie to zgorszenie.
Czego chcesz od nas? Kim jesteś, że śmiesz nas zaczepiać? To Jezus, prorok z Nazaretu.
Precz stąd. Precz stąd! Czcicie le złota! Zabierajcie swe kramy i opuszczajcie to miejsce święte!
Jakim prawem zakazujesz im tego, na co myśmy zezwolili? To wszystko przeznaczone jest na ofiarę. Czy już ofiar nie będziemy składać?
Jest dosyć miejsca poza placem świątyni. Powiedział Pan, dom mój domem modlitwy nazwany będzie.
Hosanna! Hosanna, błogosławiony! Hosanna! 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 Hosanna królowi Dawidowemu! Hosanna! Hosanna synowi Dawidowemu! Hosanna! Hosanna! Hosanna!